Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na luty 2025. Zobaczymy, jakie energie będą dla Ciebie w tym miesiącu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji, zostawienia komentarza i lajka. Bardzo mnie to cieszy, jeżeli dajecie o sobie tutaj znać. No dobrze, i zobaczmy, co dla barana będzie w tym miesiącu. Jaka jest sytuacja barana? Rycerz pentakli i dwójka kijów. Dobra, wyzwania. Piątka pentakli. Przyczyny, co jest tu podstawą? Wieża. Przeszłość. Szóstka pentakli. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Za dużo kart się rozsypało. Ok, co barany mają w głowie? Sprawiedliwość. Najbliższa przyszłość. Co nadchodzi dla Ciebie? Dziesiątka mieczy, księżyc. Wy w tej sytuacji. Barany w tej sytuacji. Król mieczy. Co się dzieje dookoła? Dziewiątka pucharów i paź pucharów. Czego nie widzisz w tej sytuacji? Dziewiątka kijów. Ok, jeszcze coś tutaj chciało wypaść. Cesarz. I zobaczmy wynik, jak się zakończy ta sytuacja. Piątka mieczy i dziewiątka mieczy. Dobra, zobaczmy, co mamy pod spodem. Koło fortuny. I troszkę to poprzesuwam. Ok, wszystko widać. Ok, dobra, barany, zobaczmy, co się dzieje. Trochę takich kart no, ciemnych, tak bym to powiedziała. Możesz być niezadowolony z czyjejś decyzji bądź czyjegoś postępowania i myślę, że się odcinasz od tego, ale sprawia ci to jednak jakiś tutaj smutek. I może być tak, że po prostu coś nie wyszło albo nie wyszło tak, jakbyś chciał. Natomiast mam wrażenie, że po prostu się od tego odcinasz i Może, prawda, w jakichś takich zawodowych relacjach, może ktoś inny dostał jakby propozycję, która powinna należeć się tobie i mam wrażenie, że ta osoba w ogóle tutaj jakby może być niesubtelna jakby w całej sytuacji, albo może po prostu nie być godna jakby tego, bo jednak mamy tego pazia pucharów. On trochę nie ma pojęcia o niczym i trochę jest taką osobą niedoświadczoną tutaj. I ta dziewiątka pucharów, potem mamy dziewiątkę kijów, dziewiątkę mieczy, więc ona się tutaj przewija. Mam wrażenie, że to jest jakby jakiś pozytywny strzał dla takiej osoby. To może być jakieś spełnienie marzeń albo jakaś szansa dana, ale mam wrażenie, że ta osoba w ogóle nie do końca widzi jakby całości sytuacji, może się w ogóle tym nie znać. Może być tak, że na przykład ty chciałeś awans, a tak naprawdę zatrudnili nową osobę, bo ten paź pucharów jest trochę taki nieświadomy, co się dzieje, ale ma tą głowę pełną marzeń i trochę takie życzeniowe postrzeganie świata. Mało takie <laughs> realistyczne, bo ta dziewiątka pucharów jest trochę taką kartą życia w jakiejś takiej bańce trochę własnych fantazji. I no, jest to karta też jakby spełnienia marzeń, tego, że los nam sprzyja. Natomiast ja mam wrażenie, że ty nie chcesz mieć za bardzo tutaj wspólnego z tą sytuacją i odcinasz się. To może być też osoba, która podjęła jakieś decyzje, działania, które tobie się nie podobają i odcinasz się od tego całościowo. Być może czekasz też na to, że ta osoba coś zrozumie albo jakby wyjdzie z jakąś inicjatywą, natomiast mam wrażenie, że to się nie dzieje i że to koniec tego czekania i tak jakby wybierasz swoją drogę, chociaż może być ona nie do końca taka łatwa, albo jest poczucie, że jednak osiągnęliśmy jakąś porażkę, że się izolujemy tutaj. Bo to jest dla Ciebie to wyzwanie, ta piątka pentakli. No mamy też tą piątkę mieczy na koniec, więc mam wrażenie, że tak jakby wycofujesz się z tego. Może być też poczucie takie, że coś tutaj przegrałeś, ale ja mam wrażenie, że Ty oczekujesz jakiegoś sprawiedliwego rozwiązania i skoro jego tutaj nie ma, to pójdziesz go poszukać gdzie indziej. Okej. Dobrze, zobaczmy tak po kolei. I to może być też jakiś taki nagłe zrządzenie losu, nagła obrót sytuacji, bo pod spodem mamy to koło fortuny i koło fortuny mówi, że tutaj może się jakieś zawirowanie pokazać i ono może być zaskakujące dla wszystkich, nie tylko Ciebie.
Być może ktoś coś zrobił niefajnego, takiego głupiego nawet trochę, bo ten paź pucharów jest trochę takim dzieciakiem, który jeszcze nic nie wie i ma głowę w obłokach, a ty tego nie tolerujesz, bo twoja energia w tym miesiącu, mamy tego króla mieczy, on jest bardzo taki logiczny i myślę, że ona ci będzie pomagać, ta energia, bo jednak król mieczy to jest taki, zwłaszcza w tej talii, to jest taki wiedźmin. Jego już żaden potwór nie zaskoczy, on sobie po prostu radzi z problemami, tak jak one przychodzą. Jest też taki dosyć chłodny i chłodnie patrzy logicznie na całą tą sytuację, więc myślę, że ta energia Ci trochę pomaga jakby ocenić sytuację, być może powziąć jakieś logiczne decyzje co do jakby dalszych kroków, bo podstawą mamy jednak jakąś zmianę. Wieża mówi o tym, że coś się być może nagle okazało i tak jakby ta dwójka kijów dla mnie pokazuje jakieś plany, czekanie być może na kogoś. Jakby ty jesteś gotowy, masz jakąś swoją wizję, masz tutaj doświadczenie. Król mieczy jest bardzo inteligentny, no ale tak jakby jest to wyczekiwanie dotyczące jakiegoś długiego przedsięwzięcia. Rycerz Pentakli mówi o tym, że angażujemy się w coś na długi okres czasu. On też jest, tu jest też karta, która pokazuje taką powolność. Powolność w działaniu, być może nawet tak jakby to wszystko się jeszcze nie zaczęło, ponieważ ten rycerz, on ma tutaj w tej talii konia, ale on czasem w ogóle nie ma konia, ale mimo tego idzie na piechotę, więc długo mu zejdzie. I ta dwójka kijów również jest taką kartą czekania, układania planu, albo masz już plan gotowy i czekasz na sygnał, czekasz na ruch od kogoś, a mam wrażenie, że tutaj jakby ktoś buja w obłokach, to jest twoje otoczenie, albo ty czekasz na sygnał, natomiast ta osoba jakby pojawia się coś nowego, pojawia się jakiś nowy faktor tutaj. I paź pucharów czasem mówi o nowym pomyśle, o wenie twórczej, trochę o takim marzycielstwie właśnie, o takich latających świniach, ale jakby mam wrażenie, że dla otoczenia tutaj są jakieś takie pozytywne perspektywy, no a ty patrzysz chłodno na to. Być może widzisz, że to, co wymyśla tutaj twoje otoczenie, nie ma w ogóle racji bytu, bo ty masz doświadczenie, no nie? I być może będziesz chciał się wymiksować z tego, nazwijmy to, przedsięwzięcia bądź relacji. To może być też ktoś w sensie takim emocjonalnym, kto zrobił coś po prostu głupiego i widzisz, że ta osoba nie jest dojrzała i nie jest warta jakby tutaj zachodu. Przeszłość pokazuje nam tą szóstkę pentakli. Szóstka pentakli jest kartą Prezentu od losu, czasem przeprosin. Jeżeli chodzi o relacje, jest to karta, która pokazuje taką relację trochę dla przyjemności, rozdawanie uwagi w różnych kierunkach. Raczej jeżeli chodzi o relacje, jest to takie bez zobowiązań. A to mogą być też jakieś ekstra pieniądze albo na przykład jakaś dotacja, jeżeli mówimy o sprawach zawodowych, bądź jakaś odprawa i czekamy, co się dalej wydarzy. Natomiast dla Ciebie wyzwaniem jest jednak cofnięcie się do tej piątki pentakli, która mówi o tym, że będzie trzeba samemu sobie poradzić ze wszystkim. Piątka pentakli również może mówić o jakimś braku, o odrzuceniu, ale ta karta ma w sobie taką nutę, że sam wybierasz tą drogę, bo tak naprawdę klucz dostępu, klucz wyjścia jest dostępny, ale wybieramy, prawda, jakby jakieś swoje przekonania i być może trudną drogę, ale sami ją pokonamy. Gdzie tak jakby idziesz, jakie są Twoje kierunki? No mamy sprawiedliwość, więc mam wrażenie, że będzie tutaj jakaś decyzja. Decyzja, która ogólnie bazuje właśnie na takiej ocenie tej sytuacji, czy ona jest dobra, czy ona jest zła, kto jak postąpił i tak dalej. Będzie tutaj jakieś klarowne spojrzenie na to, być może takie obiektywne, bo masz jednak tutaj dużo siły takiego naprawdę spojrzenia na chłodno, co jest czym, czy ktoś się zachował dobrze, czy się zachował źle, czy masz tutaj perspektywy, czy to była słuszna decyzja, która Ciebie tak jakby dotknęła tutaj. No i właśnie ta sprawiedliwość dla mnie mówi też o otwarciu oczu, mimo tego, że one są zamknięte. Możesz tak jakby zdobyć pełną klarowność tej sytuacji. Właśnie jeżeli ona się tak nie rozwija i czekasz i czekasz, prawda, dochodzą do Ciebie jakieś informacje albo nagle zmieniasz jakby sytuację, bo wieża mówi o tym, że to chwila powoduje jakąś tutaj destrukcję, dematerializację i sprawiedliwość pokazuje, że oddzielisz prawdę od fałszu. Dokonasz oceny, dokonasz również, myślę, poważnej decyzji, bo sprawiedliwość często mówi o ultimatum, o tak jakby o rozstrzygnięciu, o podjęciu jakichś właśnie tutaj działań. I trochę mam wrażenie, no to to koło fortuny, o fajnie, że jest słońce, które za tym idzie. Myślę, że za jakiś czas poczujesz się z tym wszystkim lepiej, bo jakby czego będziesz doświadczać, no mamy ten księżyc i on może powodować, no też tak jakby tu jest wyraźne odejście, ale księżyc może mówić o takiej pustce, o poczuciu tak jakby niejasności, Natomiast kiedy ta zmiana tutaj nastąpi, czyli to koło fortuny, które właśnie fajnie w tej talii pokazuje to co jest białe i to, co jest czarne, tak? To będzie oddzielone. Jakby nie będzie to zmieszane jakby wszystko do jednego garnka i coś, co powoduje szarość, tak? Białe i czarne. I wtedy nie wiemy tak naprawdę, co jest czym. Więc mam wrażenie, że za jakiś czas tutaj poczujesz jakby przypływ pozytywnej energii. O tym mówi to słońce. To koło fortuny może mówić o tym, że to będzie ważna zmiana. Zmiana dosyć szybka, bo koło fortuny mówi o tym, że z chwili na chwilę jakby kierunek się zmienia. I to może być zamknięcie pewnego rozdziału, otwarcie. Tutaj mamy tą dziesiątkę. Być może mam troszkę takie wrażenie, że wycofanie się z czegoś, bo mamy tą dziesiątkę, tutaj mamy dziewiątkę, mieliśmy szóstkę, cofamy się do piątki, także mam wrażenie, że się z czegoś tutaj wycofujesz, coś, co albo nie wystartowało, albo miało zupełnie inny, miałeś zupełnie inny plan na to, a pojawił się jakaś niespodzianka tutaj, jakiś zewnętrzny czynnik zupełnie nowy, albo jakiś nowy pomysł, a wszystko było ustalone, tak? Dobrze. I czego doświadczasz? No, dziesiątka mieczy mówi o tym, że porzucamy tą jałową przestrzeń. Ona tak jakby rusza z tej pustyni w nowym kierunku. I księżyc mówi albo o właśnie utopieniu czegoś, pozostawieniu czegoś. Księżyc może też mówić o tym, że jest tutaj jakaś duża niewiadoma, zostawiamy to tak jakby być może bez wyjaśnienia, trochę może nas to gryźć, jakby, ale to zdecydowanie tak jakby jest odrzucenie czegoś. No o tyle to jest fajne, że ta dziesiątka pokazuje, że odchodzimy, przestajemy się tym jakby interesować, myśleć nad tym, co by z tego było, albo jak możemy jeszcze pomóc w tej sytuacji, bo dziesiątka pokazuje, że tak jakby nic więcej się nie da tu zrobić. Natomiast jakby jaki jest tutaj potencjalny wynik? No mamy tą dziewiątkę, więc tak jak mówię, cofasz się trochę do tyłu, ale dobrze by było jakby nie mielić tej sytuacji, bo ta dziś dziewiątka pokazuje, że mamy kłębek tych myśli jeszcze. I piątka mieczy, no jest tutaj wyzwaniem, natomiast w tej karcie właśnie jest wygrany, jest przegrany, aczkolwiek piątka mieczy zawsze pokazuje, że wybieramy, że nie startujemy w tym, nie bijemy się z kimś, bo być może gra jest nie fair, albo po prostu odchodzimy, rzucamy, tak jakby poddajemy się walkowerem, coś w tym rodzaju, tak? Bo nie chcemy się w to mieszać, jakby to jest konflikt. Okej? No ale no nie jest to przyjemna energia.
Nie ma co mówić. Będzie to dla Ciebie wyzwaniem. Natomiast, tak jak mówię, mam wrażenie, że reprezentujesz tutaj sobą jakąś wyższą klasę, jakąś być może więcej doświadczenia, a tak jakby to otoczenie, w którym się znalazłeś, przestało być dla Ciebie sprzyjające. To, czego nie widzisz w tej sytuacji, no mamy dziewiątkę kijów, która no, pokazuje tutaj stanie mocno na straży tego, co zbudowałeś sam. I mamy też cesarza, tak? Cesarz znowu jest Twoją energią, baranie. Cesarz również pokazuje plany, prawda? Tutaj mamy młodego cesarza, który właśnie ma ten glob, ma ten plan, prawda, podróży <laughs> swojej, budowania jakby swojej przestrzeni. I mam wrażenie, że musisz pilnować tego swojego planu, tego swojego projektu, bo jakby to jest Twoje założenie. Tego nie widzisz jakby w tej sytuacji. Mam wrażenie, że może być takie, no, <clears throat> zanim się zaadoptujesz z powrotem do sytuacji, no może być jakby, możesz to mielić w głowie po prostu, baranie. Natomiast masz silną pozycję i nie po to jakby budowałeś tą swoją przestrzeń w tej dziewiątce kijów, żeby byle kto tutaj przyszedł i wkładał tutaj 5 groszy. Tym bardziej, że jest to osoba, która nie ma pojęcia o tym, jakby jak to się robi, <laughs> prawda? Bo ona znalazła ten skarb, a ty go zbudowałeś, okej? No dobrze, no to słońce pokazuje, że szczęście wróci, jakby mam wrażenie, w innym momencie, <clears throat> tak? Bo odchodzisz, tak jakby odchodzisz, pozostawiasz ten księżyc, no a tak jakby jak się już zadzieje to koło fortuny, ta zmiana nastąpi, no pojawia się słońce, więc dla mnie to jest pozytywny znak. Zobaczmy, co Ci tutaj tarot jeszcze radzi. Ok, coś już tutaj mi bardzo chce wypaść. Ok, siódemka mieczy. No, siódemka mieczy, mam wrażenie, pokazuje tutaj, żeby być sprytnym, żeby przewidzieć sytuację. Siódemka mieczy również może pokazywać kogoś, kto chce wykorzystać sytuację dla swoich korzyści, ok? Ale to jest też obserwacja, jak się wszystko zadzieje i zabrania ze sobą tak jakby to, co wydaje się, że należy do nas, tak jakby, tak? Więc jeżeli widzisz, że, prawda, szykuje się tutaj jakieś odejście, zabierz coś ze sobą, na przykład bazę swoich klientów, prawda? Tutaj trzeba się wykazać też sprytem i obserwować sytuację, bo ona może nie być wprost taka logiczna, ok? Albo ułożyć jakąś tutaj strategię, o której nikt nie będzie jakby wiedział.
I no w tej talii akurat on zabiera 6 mieczy, czyli szóstka mieczy mówi o progresie, o udaniu się ku ziemi obiecanej, o zabraniu ze sobą swoich doświadczeń albo swoich rzeczy i po prostu przejście w jakieś inne miejsce. No, być może tyczy to tego, co było w przeszłości, co jakby wypracowaliśmy. Natomiast dla mnie ta karta pokazuje, żeby się wykazać sprytem i obserwować, jakby jak się tutaj sytuacja rozwija, tak żeby zakończyć ją z korzyścią dla siebie. No dobrze, myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam i widzimy się w kolejnych czytaniach.